Cześć, dzisiaj Opel Insignia. Słuchajcie, był problem z paleniem. Był problem, odpalał gaz, odpalał gaz, odpalał gaz i za trzecim razem odpalił, moc była, wszystko było. Cały czas był błąd czujnika położenia wałka rozrządu, którego się nie dało skasować. I były też błędy z synchronizacją wału korbowego i wałkiem rozrządu. Co było sprawdzone? Sprawdzone były rozrząd, ustawienie. Wszystko było ok, ale jak widzicie, na dole już nie mam kółka. Zobaczcie, co się dzieje. W tym miejscu powinien być klin. O, dokładnie w tym miejscu powinien być klin. Tego klina nie ma. Auto grało, ciężko paliło. Jak odpaliło, to już chodziło bez problemu. Także też były takie dziwne odgłosy, że góra bardzo dziwnie grała, bardzo głośno było. Były sprawdzone wtryski, bo było podejrzenie wtrysków. Wtryski okazały się ok, jeden tam delikatnie podlewał, ale powiedzieli, że jeszcze jest ok. I był podmieniany czujnik, czujnik też nic nie dało, chociaż wiązka tak samo była sprawdzona, było ok. Cały czas był błąd czujnik położenia wałka. Jak był ciepły, to było ok, wszystko. Nie było żadnego błędu. Nie było problemu z odpaleniem, odpalił od razu za pierwszym razem. Też było wyczuwalne coś takiego, że jeżeli zapalało się auto, próbowało się kręcić i dało się delikatnie tak z pół centymetra gazu, wtedy odpalał od razu od strzała, nie było, że przygasał czy cokolwiek. Zaraz będę miał drugie nowe kółko, pokażę Wam, jak powinno wyglądać, ale w tym miejscu, gdzie jest to wcięcie, tu powinien być taki mały, wystający klinek. Dużo szczęścia miał klient z tego względu, że klientka w sumie, z tego względu, że nic się nie podginało, tak? Bo mogło być tak, że się przekręciłby rozrząd o kilka ząbków i by było czapa do ściągnięcia, nie? Tu o tyle było dobrze, że w miarę to się wszystko nie stało. Grało to, ta góra przez to tak grała, że była zła synchronizacja i próbowało wycofać zapłon i dlatego tak się działo, tak? Auto odpalało co chwilę, odpalał zgasł. I tak było za każdym razem, jak był zimny. Tam dodatkowo były jakieś błędy świec żarowych i tak dalej, ale to już pomijam, tak? A z tym paleniem to mówię, taki błąd. Błąd był P0344, p0016 i p1325. Takie trzy błędy wyskakują. Jeżeli takie błędy Wam wyskakują, no to prawdopodobnie na 90% macie uszkodzone kółko wału korbowego. Zaraz będę miał nowe z oryginału, niecałą stówkę kosztuje. To Wam wszystko pokażę. Dobra, mam drugie kółko i zobaczcie, o co chodzi. O, widzicie? Tutaj jest ten klin, o, w tym miejscu, a w tym go nie ma. Numer oryginału to jest taki. Tam zamienia z jakiegoś innego 555, coś takiego chyba tam jest, nie pamiętam. Teraz montuję.
Składam cały rozrząd i powinno już palić bez problemu. Tutaj jeszcze pamiętajcie, 1,9, 2 litry to jest fiatowski silnik, ten to jest lewy gwint. Odkręca się dokręcając, także pamiętać trzeba o tym. Auto poskładane i zobaczcie pierwsze odpalenie. Jak widać, odpala. No nie jest idealnie, ale jest niebo a ziemia. Coś tu słychać, że piszy. Pasek albo rolka gdzieś. Także jeżeli Wam się podobał filmik, zostawcie lajka. Teraz jak będziecie mieć błędy takie jak zła synchronizacja wałka z wałem korbowym, czy błąd wałka rozrządu i nie będziecie mogli go skasować, znaczy skasujecie go, ale po odpaleniu zaraz wraca, to już wiecie, co jest. 99% jest uszkodzony klin na kole wału korbowego. Dzięki za obejrzenie, na razie.